Szanowni Państwo, sto sześć lat temu rozpoczął się, a właściwie znalazł się już w punkcie zbliżania się do celu proces odzyskiwania niepodległości przez nasz kraj. Proces, który trwał i który przyniósł zwycięstwo. Wielokrotnie stałem tutaj już przed Państwem, mówiąc o tym, że to zwycięstwo przyniósł czyn, ale i myśl. To znaczy zdolność tego pokolenia, którego przedstawicielem, przedstawicielem najwybitniejszym był Józef Piłsudski, nie tylko do czynu, nie tylko do odrodzenia wiary, ale także do weryfikacji tego wszystkiego, co składało się przedtem na liczne przecież bardzo wysiłki, walki zmierzające do tego, by niepodległość została odzyskana. To połączenie dało wtedy sukces, ogromny sukces. Ale sukces, który trwał niestety krótko, tylko niewiele powyżej dwudziestu lat. Później przyszła okupacja, przyszło ludobójstwo na naszym narodzie i to ludobójstwo popełniane przez nie jednego tylko z naszych sąsiadów. Przyszedł komunizm, nowy rodzaj niewoli i dopiero później przyszło wyzwolenie, ale też niepełne, też nie do końca jasne, z bardzo wieloma elementami kontynuacji tego, co było przedtem, ale jednak wyzwolenie. Kiedy stawałem tutaj, wierzyłem, jak wielu innych, że będzie ono trwało, że może być lepiej lub gorzej, czasem nawet zupełnie źle. Możemy korzystać z naszych szans, jak w okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości, albo z nich nie korzystać, ale jednak Polska jest i będzie wolna. Dziś niestety i o to trzeba znowu walczyć. To, co dzieje się w ciągu ostatniego roku, czy prawie już roku, to nic innego jak niszczenie naszego państwa, niszczenie naszej gospodarki, realizacja planów, agendy obcego państwa, Niemiec, ale także coraz bardziej widoczne i oczywiste wpływy rosyjskie, putinowskie w naszym kraju. I temu wszystkiemu musimy się przeciwstawić. Przeciwstawić nawet wtedy, jeśli Wydaje się, że mamy mniejsze niż przeciwnicy siły, bo przecież tak w naszej historii było bardzo często. Tak wyglądała też nasza droga do niepodległości. I dzisiaj mamy przed sobą bardzo konkretne przedsięwzięcie, bardzo konkretne zadanie. Tym zadaniem jest zwycięstwo sił patriotycznych w wyborach prezydenckich. To musi być pierwszy krok w stronę tego, można powiedzieć, ponownego wyzwolenia. Wyzwolenia naszego narodu ku trwałej demokracji, trwałej praworządności, ku rozwojowi, rozwojowi naszej gospodarki, rozwojowi naszego życia społecznego, kulturalnego, ku takiej Polsce, gdzie zasada pieniędzy nie ma i nie będzie zostanie po raz kolejny, ale tym razem już na zawsze odrzucona. Kiedy Polska przestanie być okradana, bezczelnie okradana. Ale to zadanie, o którym mówię, nie jest łatwe. Już za chwilę, za kilkanaście dni poznamy nazwisko kandydata obozu patriotycznego. Kandydata, który będzie ogniskował w sobie, personalizował tą ideę, ideę wolnej Polski, Polski rozwijającej się, Polski idącej ku sile, ku znaczeniu, podmiotowości. Nie zawaham się powiedzieć ku wielkości. Bo stać nas na to. Pokazaliśmy w ciągu tych ośmiu lat, że stać nas na to, by odnosić wielkie sukcesy. I tylko kłamcy, kłamcy wyjątkowo bezczelni i działający na rzecz obcych sił mogą temu przeczyć. Ale te siły, powtarzam, są w dalszym ciągu znaczne. Właściwie prawie nikomu nie zależy na tym spośród naszych sąsiadów, ale także tych, którzy są dalej, na tym, by nasz kraj był naprawdę silny, naprawdę samodzielny. Musimy zdobyć to sami, ale już pokazaliśmy, że jest to możliwe. I to jest możliwe. Musimy to zrobić. Musimy to zrobić wbrew wszystkiemu. Musimy czerpać, Zwyciężymy, proszę Państwa, ale tylko wtedy, kiedy nie zabraknie nam woli działania, czynu właśnie, nie zabraknie nam determinacji, nie zabraknie nam tego wszystkiego, co pozwala zwyciężać w trudnych warunkach, bo warunki są trudne, nie ma czego ukrywać, są trudne, ale od tego jest to wszystko, co czerpiemy z naszej historii. Mówię o tej jej najlepszej części, by właśnie nawet w takiej sytuacji wierzyć w zwycięstwo, dążyć do zwycięstwa i zwyciężyć. Tu za mną stoi pomnik człowieka, który był upostaciowaniem, personalizacją takiej właśnie postawy, że można działać w każdych warunkach, że trzeba działać także wtedy, gdy wszystko wydaje się niemożliwe, gdy szansa zwycięstwa oddala się, gdy przychodzi zmieniać taktykę, zmieniać sposób działania, weryfikować poprzednie założenia. Musimy być do tego wszystkiego zdolni i musimy być przede wszystkim odważni i zdeterminowani, ale jednocześnie działać w sposób przemyślany. Tylko wtedy możemy zwyciężyć, ale pamiętajmy, że to zwycięstwo, choć bardzo ważne, decydujące, to będzie tylko pierwszy krok. Ta walka będzie trwała dalej, bo tylko wtedy, kiedy obóz patriotyczny przejmie władzę i to władzę na długie lata, będzie możliwość zrealizowania tych naszych celów. Będziemy mieli Polskę ludzi zamożnych, szczęśliwych, pewnych siebie, zrzucimy z siebie te wszystkie kompleksy, będziemy szli do przodu, będziemy znaczyć, inni będą musieli to przyjąć do wiadomości, czy będą chcieli, czy nie będą chcieli. I dlatego, proszę Państwa, wzywam wszystkich do tego, by te najbliższe miesiące traktowali jako czas próby, wielkiej próby i tej zbiorowej, ale także tej indywidualnej, odnoszącej się do postawy każdego z nas.
Zaangażujmy się, działajmy, róbmy wszystko, by to zwycięstwo, które jest możliwe, a którego twarz niedługo zobaczycie, było zwycięstwem, do którego będziemy się zbliżać i które będziemy później świętować i które będzie jednocześnie zachętą do tego, by odnieść to zwycięstwo ostateczne, by tą dzisiejszą władzę, którą można ocenić wedle jej działań jako władzę zewnętrzną, wręcz okupacyjną, odrzucić raz na zawsze, by zwyciężyć, by zwyciężyła Polska. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.